Giń!
Mogę kozę pogłaskać, what the fuck.
Giń, tak jest. No, okej. Giń, ty też. O, wszystkich zabili, zajebiście. No, okej.
O, Adoncjusz, o!
I był tam. No, no, gdzie ja mam biec? No przecież ja tu zginę. To jest... Nie, dobra, to jest koniec. To jest... Oh shit.
Brata.
O kurwa, sorry. Musiałem. <laughs> Ja pierdolę. Jestem tragiczny. What the fuck? Co?
Halo, no. No, co ty robisz?
Skakaj tam, kurwa! To jest... O, co? What the fuck? Co ty robisz, Adoncjusz? God damn.
It. O, shit, o, no i zajebiście.
Spadłem. Co tu się dzieje, ty? Miles Morales, człowieku.
Chcesz w papę?
Skacze jak jakaś małpa. <laughs> Czekaj, co? Ja nie jestem rasistą, okej? Wszystkie te takie żarty są stosowane w pewnym humorze. Czarnym humorze. <laughs> Tak jak już mówiłem, to tylko czarny humor. Z naciskiem na czarny oczywiście. Nie. Ty, w ogóle tu można polować na iguany, a po chuj. Giń. No, no okej, to za dużo nie zrobiło chyba. Oh shit.
Uwaga, bo jebniesz! Szybko uciekać stąd! Śmieciu, o.
Ty, ale gdzie są
Są szanty, jak to nie ma szant? Czemu?
Nie, dobra, zero na dziesięć ta giera, zepsuli wszystko. I zapierdalają z wiosłami. Oh, yeah.
Od siedmiu dni zapierdala na galerze.
Co?
Dobra, what the fuck, co się dzieje?
Co?
Kiedy rum zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści, wtedy chętnie słucha człowiek polskich opowieści. Hej, a kolejny nalej, hej, a kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale polskim opowieściom.
No elo. Co mi tu ziewasz? Halo, co ty robisz? No siema elo, z tej strony Kokos, no i witam was w kolejnym odcinku z naszego Krzyku Wolności w kredzie asasynowej. Co ja, co ja robię? Jesteśmy nadal tutaj, w tej podejrzanej jaskini Maronów, gdzie zakończyliśmy poprzednio, no i mamy wrócić do Port-au-Prince. Także, no cóż, podążamy tutaj tą dziurą. Witam bardzo serdecznie, no i spróbujmy stąd wyjść. What the fuck is going on, man? Co tu się... No, what the fuck? Okej. Garłacz. Garłacz jest bronią, która pozwala zadawać obrażenia wielu celom. Ma ona krótszy zasięg i jest jednostrzałowa, ale zabija w mgnieniu oka.
What the fuck?
Garłacz. Skorzystaj z myszy, aby wybrać garłacz, a następnie wciśnij F, aby oddać szybki strzał. Przytrzymaj prawy i przesuń myszką, aby wycelować. No zajebiście, no super, wiem jak się celuje. Są różne rodzaje garłaczy, każdy ma właściwe sobie cechy. Mm, mm, to ciekawe akurat. No dobrze, zostań w ukryciu, aby uniknąć ofiar. E, no, okej. E, mieliśmy unikać ofiar, ale dobra. Dobrze, że mnie nie widać tu w ogóle. No witam. Giń!
No cóż, pierdolnięcie ma całkiem niezłe. <laughs> Tak jest. No dobra, w takim razie to mamy. Możemy w ogóle wyzwolić jeszcze tą misję zablokowaną, zwerbowa... Czy żeby misję odblokować, muszę zwerbować tych niewolników. Aha, czyli to działa na takiej zasadzie. A to ciekawe w sumie. No dobra, czyli będziemy zmuszeni do tutaj uwalniania naszych braci. No dobrze, no dobrze, w takim razie dobrze by było się tym zająć. Mam tutaj tą całą plantację i ja myślę, że chciałbym z niej tutaj skorzystać, jako że już tu jesteśmy. I chyba mogę już używać strzałek, co jest dosyć dziwne, bo wcześniej nie mogłem tego robić. No ale obecnie mogę, także witam bardzo serdecznie. Giń, tak jest. Dobra, ale ja bym chciał jeszcze kozę pogłaskać.
Mogę kozę pogłaskać, what the fuck.
No dobrze, Adoncjusz, w takim razie spróbujmy wyzwolić tą plantację jak najszybciej tylko się da. Witam bardzo serdecznie, giń. Zabiję tutaj kilku tych nadzorców, żywi niewolnicy. Aha, czyli oni też mogą pozabijać tych niewolników, a to ciekawostka, tego nie wiedziałem. Witam bardzo serdecznie, proszę umierać. Otworzymy sobie jeszcze tą skrzynię. The fuck, tu śpiewałem jakieś piosenki, co tu się dzieje? Witam cię, przyjacielu, giń, tak jest. No, okej. Dobra, ja sobie tutaj wyczyszczę tą miejscówkę, tylko czemu, czemu wy macie do mnie problem? Proszę mnie zostawić, dobrze? Do spania, do spania i giń! Ty też. O, ja chciałem tylko dzwon tutaj wyłączyć, powiedzmy, proszę bardzo. No i teraz tak, no i teraz tak, musimy zabić jeszcze co najmniej dziewięciu nadzorców, aby wyzwolić tą plantację. Witam bardzo serdecznie. O, okej. Ciekawa, ciekawa tutaj kombinacja ciosów nastąpiła. Dobra, tu mamy jeszcze kilku delikwentów. Ja bym skoczył sobie tutaj do sionka, ściągnął tego koleżkę. No i zajął się co najmniej tymi jeszcze. O, świetnie, to chciałem zrobić, ale może być. Proszę, nie zabijajcie niewolników. O kurwa, zabijają niewolników. Zostaw niewolników. Ty zabił niewolnika. To oni specjalnie biegają tylko, żeby zabić niewolników? Naprawdę? What the fuck? Wezwali alarm, nie jest dobrze. Yy, wszystko się zjebało, tak, no cóż.
Nie, tylko nie to. Przepraszam, niewolnicy, nie chciałem.
Ty no zabiją mi wszystkich ziomali, no przecież nie wytrzymam. Giń, no zostaw.
Zostawcie ich, proszę was, co za gówno, no.
Jeden śmieć mnie wykrył. No, co tu się dzieje, ty? To no oni nawet mnie nie atakują, oni od razu fokusują moich braci. Mnie to mają w piździe. A, czyli zabili wszystkich niewolników chyba, tak? Czy, czy co? Bo nie, nie czaję. Dobrze mi poszło, no nie powiem, że nie, tak? Nie powiem, że nie, super. I co teraz? <laughs> What the fuck?
You need to take shelter until the day is done.
Je, wyzwoliłem, super, wszystkich zabili, zajebiście. No okej. Ty nie, no trzydziestu wyzwoliłem niewolników, tylko zero maronów, bo wszystkich wojowników zabili, zajebiście. No gorzej się nie dało tego zrobić chyba. No ale trudno, no ale trudno. Mm, jeszcze zanim to, to ja bym chciał tutaj zebrać śmieci, które się tu znajdują, te skrzyneczki w sumie. No dobra, w takim razie zebrałem skrzynię w tej części mapy.
No i cóż, żeby rozpocząć tę misję, musimy zwerbować co najmniej jeszcze szesnastu maronów. Także, no cóż, trzeba będzie chyba porobić te plantacje, tak mi się wydaje, no i resztę tych rzeczy, które będą nam się pojawiać na mapie odnośnie tutaj wyzwalania naszych braci, tak mi się wydaje. Także no cóż, podbiegniemy do miasta, no i zobaczymy, co tam będziemy mogli wykonać. No, tutaj mamy jakąś ucieczkę, witam, witam bardzo serdecznie. Proszę zostawić mojego brata. Oh shit. O, okej. Ty, co się dzieje? Czemu nie strzelają do moich kolegów? Witam, witam bardzo serdecznie. Giń! O, what the fuck? Nie wiem, czy marnowanie tego akurat na jednego przeciwnika ma jakikolwiek sens, ale no cóż. W takim razie uwolniliśmy tamtego naszego koleżkę, bo mamy już pięciu maronów zwerbowanych, także no co najmniej jeszcze piętnastu nam zostało, ale tutaj chyba mamy jakąś plantację. O, no witam, kolejna ucieczka, what the fuck, ty? Co tu się dzieje? Uciekaj! Uciekaj, koleżko, ja dopadnę tego nadzorcę. Giń! O, okej.
You are very brave.
Okay. Um, Dobra, zajebiście. Ten uratowany w takim razie. No i tutaj mamy jakąś aukcję, no witam. Czy ja mogę w ogóle użyć na przykład strzałki berserkera? Co się wtedy wydarzy? Witam bardzo serdecznie. Proszę się tutaj ponadupsać troszeczkę. Ty, mam bomby dymne. O, to też ciekawe. Okej, żeby oni nie bili moich braci, to wtedy będzie git. Ale tak to możecie się pozabijać, nie? Jakby nie ma problemu. <laughs> What the fuck, co tu się dzieje? O, dobra. No i zajebiście, zabili się nawzajem. Ja dokończę tutaj dzieła. No i mogę was uwolnić, moi bracia.
Thank you. You will not regret this.
Okej.
You deserve to have a choice.
Tak jest, tak jest. Zasługujecie na wybór.
Na wybór wolności.
Dobra, generalnie tu jest jeszcze jakaś właśnie miejscowa zastrzeżona, ale to nie jest jako plantacja, to jest dosyć dziwne, ale no nie wiem, chyba nic tu nie jestem w stanie zrobić za bardzo, to jest po prostu jakaś, jakaś rezydencja, nie, nie wiem, o co to chodzi, ale ewidentnie coś tutaj się jeszcze dzieje. Co tutaj się wydarza? Przepraszam bardzo serdecznie, witam przyjacielu, proszę umrzeć. Co tu się dzieje? Czy tu bijecie mojego przyjaciela, czy czemu on siedzi w ogóle? What the fuck? Co ty robisz, ziomuś? Podniesienie, czy... O, okej.
My savior.
Przyjrzeć się bezpiecznemu miejscu? Gdzie ja mam iść? Szybko, szybko! No, świetnie trafiłem.
God damn it, wyłaź mnie z tej skały. Szybko, Adoncjusz. Oh shit.
No, przepraszam cię, przyjacielu. <laughs> What the fuck, opuściłem go. Nie taki był plan. No, no, kurwa, strzelają do mnie. Nie, zostawcie mnie. Ja pomagam moim braciom, tak jest. Szybko, Adoncjusz, nie ma czasu, nie ma czasu, trzeba mu pomóc. Gdzie ja mam biec? No przecież ja tu zginę. To jest... Nie, dobra, to jest koniec. To jest... Oh shit. Ile was tu jest? No what the fuck, miałem jednego ziomala tylko uratować. Zaraz będę musiał zabić całe miasto nadzorców. What the fuck. No dobra, to zajmiemy się tymi delikwentami tutaj. Trochę, całkiem sporo ich tutaj jest, muszę przyznać. No ale cóż, no ale cóż. Adoncjusz zabijaka poradzi sobie z każdym z nich, tak jest. O, dobra, tych mogę wyzwolić, tego mogę zabrać i uratować chyba. Yy, nie, Nie chcę go przeszukiwać, chcę...
Podnieś mojego, mojego kumpla, halo.
No nie mogę go podnieść, ty, o co chodzi? Halo, przyjacielu, kurwa, co ty robisz, Adoncjusz? No, podniesienie, dobrze.
Dobrze, bracie, nie musisz się, nie musisz się martwić.
Zaraz się uratuję. Czemu tak daleko muszę zadupcać? Co za bezsens. Dobra, ale mamy go przynieść gdzieś tutaj ewidentnie, także witam bardzo serdecznie. Przyniosłem...
Przyniosłem brata.
O kurwa, sorry. <laughs> Puściłem go znowu na kamień. No cóż, wypadki się zdarzają, tak. Witam, to ja, Adoncjusz. Odkładam niewolnika. O, okej.
You was sent by the Bondye. You too must help your brothers and sisters.
Musiałem. <laughs> Ja pierdolę.
Jestem tragiczny.
Tego nie było, tego nie było. Dobra, no to ja pójdę tam w takim razie, bo tam jest chyba kolejna plantacja i chyba będzie łatwiej po prostu tą plantację wyzwolić. I tyle, i tyle. Dobra, mamy tą całą plantację, jak widać. No i teraz postaram się to zrobić tak, jak powinno się to robić. Przynajmniej mam taką nadzieję, że mi się uda to tak zrobić. Czyli po cichutku, witam cię przyjacielu, giń. O, shit, już mi widzą. Dobra, spokojnie, wszystko pod kontrolą, wszystko pod kontrolą. Dobra, tych dwóch delikwentów mamy z głowy. Tu możemy jeszcze wyłączyć alarm na wszelki wypadek.
Bo nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiadomo.
Witam, witam cię przyjacielu, giń. No siemano, przyjaciele, witam bardzo serdecznie, proszę umierać. Wejdziemy sobie jeszcze tutaj na ten dach, bo tu jest ewidentnie gdzieś delikwent. O, siemano. Czy ja mogę na nim wykonać zabójstwo z powietrza? No ewidentnie tak, ewidentnie tak. O, tu idzie jakiś delikwent, chyba zauważy.
Ciało, tylko nie to, tylko nie to.
Już trzeba się przygotować, trzeba się przygotować. Nie, ewidentnie ma w dupie to, że tutaj jego kumpel właśnie leży martwy przy studni. Albo może jednak, jednak nie, nie wiem w sumie. Nie wiem, wydaje mi się, że w ogóle się tym nie zainteresował, co jest dosyć dziwne, no ale dobra. Siemano, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Giń, tak jest, tak jest. No siemano, witam. Generalnie to odblokowywanie misji głównych kojarzy mi się trochę z tym motywem, który był też w Saints Row dwa, że tam trzeba było wykonywać misje poboczne, aby odblokowywać tam jakby pasek szacunku, który jakby pozwalał nam wykonywać kolejne misje główne. Z tym mi się to kojarzy, nie, nie wiem czemu, ale no, no cóż. Ja bym tutaj jakąś strzałkę berserkera posłał ewidentnie. Tak jest, pochlastajcie się.
Pochlastajcie się w imieniu Adoncjusza.
Tak jest, tak jest. Zostaw ten alarm, tylko ty śmieciu. O, okej. Okay. Dostał czopsa i zdech chłop. No dobra, ten alarm również mamy wyłączony. Nie wiem, czy to wszystkie tutaj. No ale dobra, no ale dobra. Musimy jeszcze co najmniej sześciu delikwentów pokonać, aby odblokować tą plantację. Także zróbmy to. I to oczywiście w jak najbardziej cichy sposób tylko się da, wiadomo, wiadomo. W końcu jestem Adoncjusz, cichy skrytobójca.
Szmat ławców, tak jest.
Dobra, jeszcze trzech, jeszcze trzech delikwentów i będziemy mieć to wszystko z głowy. Także ja bym tamtego sobie uśpił, tego bym zabił z powietrza i tego w sumie już dobił. Także
Giń, ty śmieciu.
dobra, jeszcze jeden jakiś frajer jest nam potrzebny, aby go zabić. No i będziemy mieć tą plantację z głowy chyba, także, także git, także git. No i uratujemy tym samym dziesięciu maronów. Czyli już w sumie... What the fuck? Co? Y, o, y,
You cannot stay out here.
Adoncjusz zabijaka, what the fuck, ośmiu typa się zrespiło w jednym miejscu, co to miało być?
Run! Go!
Nie mam pojęcia, ale wyzwoliliśmy wszystkich oraz y, zwerbowaliśmy Maronów, także jest zajebiście. No i możemy wykonać misję główną, także... Czy ja coś... O, kluczowi członkowie załogi? Sakwy?
What the fuck?
Ty, a te sakwy to znaczy, że ja je muszę kupywać, czy one po prostu są odblokowane i mogę je jakby wziąć? Nie mam pojęcia, ale mam misję Własny Statek, która zapowiada się naprawdę ciekawie.
Naprawdę ciekawie.
Ale zanim ją zaczniemy, no to chciałbym jeszcze wykonać tutaj tą synchronizację w sumie, czemu nie? Także zróbmy to oczywiście na ten młyn, no wskakaj tam, Adencjusz, halo no.
No, co ty robisz?
Wskakaj tam, kurwa! Gościu, no bo mnie zmeli znowu, zmeli me, oh shit. Zginę tu, zginę. O, co, what the fuck, co ty robisz, Adencjusz, god damn.
It. Oh shit, oh Zajebiście.
Spadłem, co tu się dzieje, ty, Miles Morales, człowieku.
Chcesz w papę?
Miles Morales to by się po... <laughs> wstydził tych umiejętności skakania, oh shit. No, co ty kurwa robisz? Skaczę jak jakaś małpa, <laughs> czekaj, co? <laughs> What the fuck? Dobra, może ja bym tutaj jakby chciał troszeczkę wyjaśnić tą całą sytuację, bo ja nie jestem rasistą, okej? Wszystkie te takie żarty są stosowane w pewnym humorze. Czarnym humorze. <laughs> Nie, dobra, przepraszam, przepraszam. Tak, ale tak zupełnie serio chciałbym tutaj jeszcze jakby wytłumaczyć to, szczególnie dla jakichś nowych osób, które jakby troszeczkę nie znają mnie jeszcze i nie rozumieją, co tu się dzieje. Zazwyczaj jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego, co mówię, to żart i satyra, także nie bierzcie na poważnie tych żartów, szczególnie na tle koloru skóry, bo no, tak jak już mówiłem, to tylko czarny humor. Z naciskiem na czarny oczywiście. E, nie. Ty, no co... Okej, no, okej, zrespiłem się na dole. Ty, w ogóle tu można polować na iguany, a po chuj. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Generalnie plan był taki, aby zrespić się na tej wieży i zeskoczyć, ale od razu zeskoczyłem jak debil. Nie do siana, tylko na ziemię, także cóż. No dobra, w takim razie bez zbędnego przedłużania zaczynamy misję mm, własny statek, czy mój statek, jakoś, jakoś tak, tu mam jeszcze jakąś skrzyneczkę. No strzelam, tak generalnie wnioskuję po nazwie misji, że odblokujemy tutaj swój własny statek, także no cóż, wejdźmy na dach, bo ewidentnie misja rozgrywa się na dachu, no i zacznijmy ją tego koleżki, witam bardzo serdecznie, własny statek. No siema, to ja Adoncjusz, oh yeah. Nieważne.
Every day, more slaves arrive.
Human cargo makes for lucrative trade. I once hoped men of education could be made to see the cost. The prophet makes them ignorant.
With the right vessel, you could intercept the slave ships before they arrive. Or you would be free to leave. You have already paid more than your share to the Marron of Saint-Domingue, and I am no master. I cannot choose for you.
Ech.
This brigantine could meet your needs if you could relieve it of its crew. Bastien has volunteered her woman to draw the men away. Or you could set this tower alight to distract them.
Excellent options, all of them. What's this?
O, a mogę wybrać? To...
Firecrackers. Some of your recruits salvaged them. It's only right that you should use them.
Excellent.
Once you send me a signal, I will send our men to join you.
Dziękuję ci, bracie. Na pewno skorzystam. No dobra, co my tu mamy? Petardy. Po odpaleniu petardy przyciągną wszystkich okolicznych strażników w twoją stronę. Używaj ich, aby wywołać dywersję i odciągnąć wrogów od konkretnych miejsc. Dobra, wybrać petardę i ją odpalić. No dobrze. No, czemu jest taka... Halo, naciśnij F, aby rzucić petardę. Achtung, kurwa. O, what the fuck? No. <laughs> What the fuck? Ty, coś wybucha, musimy to sprawdzić. Na pewno nic tutaj się nam nie stanie. Na pewno. Odciągaj strażników, korzystając z pomocy dziewczyn. No, czyli co? Co ja mam zrobić? Odciągnij jeszcze czterech strażników za pomocą petard. Okej, okej. No dobrze, no dobrze. Dawaj mi te petardy. Co najmniej trzy jeszcze. No dobrze, no dobrze. Ty, a to co to jest za jakaś czerwona... O, siemano. Przepraszam, przepraszam. O shit, nie, nie jest dobrze. Nie jest dobrze, idą tu, idą tu koledzy, giń. Oh shit. Oh shit, wykryją mnie ewidentnie, giń. Ty, ale to co to jest? Oh shit, no goddammit, ile was tu jest? Ile was tu jest? Rzucam petardę. O, kurwa, ty, da się tym w ogóle celować jakoś? Bo nie mogę tego robić, nie wiem czemu. Oni mnie gonią, gonią mnie we dwójkę, gincie. No i biegną kolejni, no co za gówno. To oni chyba przybiegli po te moje petardy. <laughs> Nie tak miało być, nie tak miało być. No cóż, trudno w takim razie. Ale tych sobie pokonamy. No ja bym chciał zobaczyć... Aha, to jest po prostu beczka wybuchowa. Okej, podnieś beczkę, podpal, przytrzymaj. Chwila, podnieś beczę. Podnieś beczułem. Dobra, chwila, jak się rzuca beczką? Pod E, okej. No dobra, no dobra. W takim razie trzeba ją dobrze wykorzystać. Giń! No halo, miałeś ją rzucić. Pod E jest kurwa rzucanie chyba, czy nie? Co za gówno, zostałem... Okej. Zostałem perfidnie oszukany. O co tu chodzi? Jak się tym kurwa rzuca? Rzucenie? A nie rzucenie przedmiotem? Aha, dobra, zajebiście. Pod szpacją jednak. Giń! No, no okej, to mu za dużo nie zrobiło chyba. Oh shit. <laughs> Nie, nie tak miało być, nie tak miało być. O, ty co ona robi? What the fuck, ona targa go, targa go za fraki, co to jest? Aduncjusz, szybko, szybkie combo, no śmiecia. Dobra, ale skrzyneczkę to sobie zbiorę, wiadomo. Odwróć uwagę, no dobra, nie będę tutaj za bardzo się gimnastykować z tym wszystkim. Nie wiem, czemu w ogóle oznacza te beczki. Czy ja powinienem je jakoś sensownie wykorzystać? Pewnie ta, pewnie ta. Umieść beczkę z prochem pod wieżą i podpal ją. Aha, o to chodzi. No dobra, no dobra. Niestety nie mam usypiających tych, mm, usypiających strzałek.
Ale to nic, to nic. Strzelimy go generalnie tym berserkerem, no i spróbujemy podejść jakoś tutaj może i wziąć tą beczkę, no i ją tam włożyć pod tą wieżę i podpalić. Myślę, że to genialny plan, genialny... O kurwa, ile was tu jest, halo, co to ma być?
Co to ma być?
Dobra, szybka taktyczna, oh shit, oh, oh shit, oh, oh shit, szybka taktyczna bomba dymna, oh yeah. Dobra, i teraz możemy elegancko tutaj delikwentów wystrzelać, powiedzmy. Dobra, elegancko, jeszcze ten śmieć tutaj został do pokonania. A to chyba wszyscy, czy nie? Nie, jeszcze tutaj ktoś ma jakiś
Problem do mnie, ty gnoju, giń!
Tak jest, tak jest. Dobra, nie wiem, czy tamten snajper już nie żyje, najprawdopodobniej tak. Także ja biorę tą beczkę, no i spróbujemy ją tam włożyć. Witam, proszę się mną nie przejmować, ja tutaj
Tylko biegnę z beczką wybuchową.
Tak jest, połóżmy ją tutaj. Um, no i podpalmy ją. Oh yeah, tak jest.
Uwaga, bo jebnie, szybko uciekać stąd.
Uciekać jak najdalej. No to są te dziewczyny, których miałem użyć, ale kogo by to tam interesowało? Oh yeah. Okay, wdrap się na maszt. O, what the fuck, co się dzieje? No, nie, okej. What the fuck, co oni robią? Ewidentnie wydupcają z tego statku. Okej, wdrap się na maszt, aby wydać sygnał świetlny. No dobra, w takim razie spróbujemy tu przejść jakoś naokoło.
No nie no, jakim cudem oni mnie wypatrzyli, przecież to jest niemożliwe. Zostawcie mnie, ja nic nie zrobiłem, przysięgam, przysięgam.
To tylko ja, Adoncjusz, oh shit. No ale zostaw... No. <laughs> Ty, oni potrafią pływać? What the fuck? No, zostawcie mnie, przysięgam, ja nic Tak, tu są jeszcze przeciwnicy na tym statku, co jest dosyć dziwne, ale dobra, chwila, wyciągniemy maczetę może.
nie zrobiłem.
No i spróbujemy tutaj coś, witam bardzo serdecznie. Giń. Spróbujemy coś tu pokminić, tylko o... <laughs> What the fuck? Jego zwłoki spadły do wody, o witam panie oficerze, oh shit. Proszę umierać, o. Okej, dostał szybkie kolano, tutaj jeszcze ktoś do mnie strzela. Mamy co najmniej jeszcze jednego przeciwnika na samym maszcie, którego trzeba będzie pokonać. Ale czy ktoś tutaj na dole jeszcze został? Chyba nie, także użyjmy tutaj wyciągu.
No i idę po twoje dupsko, panie snajper.
Tylko że gdzie on jest? On jest jeszcze wyżej? Nie. Chwila, tu jest jakiś delikwent. Ja go ustrzelę w ogóle z shotganicy stąd? Giń, o. Eee, <laughs> ty, co on robi? What the fuck? Jakim cudem on się tam utrzymał? Przecież to jest What?
niemożliwe.
No, halo. Ja nie mogę... Okej. Nie mogłem nic kurwa zrobić. Nie mogłem się ruszyć, nie mogłem strzelać i nadal nie mogę nic zrobić mu, bo że... No nie, za, za daleko, za daleko ewidentnie. No dobra, ale póki co to wejdźmy tu do góry, bo mnie zaraz
zestrzelą, zestrzelą mnie ewidentnie.
Proszę, nie strzelajcie do mnie. Ja nic nie zrobiłem. Gin, O, what the fuck.
ty śmieciu.
<laughs> Okej, dobra, teraz jesteśmy w stanie jakoś przejść tutaj sensownie, żeby do mnie nie strzelał, bo będzie nieciekawie. Witam przyjacielu, jakim cudem ty żyjesz jeszcze stojąc na tym maszcie, nie mam pojęcia. Ale to chyba wszyscy. W takim razie wdrapmy się tutaj na ten maszt no i wydajmy sygnał świetlny, aby przejąć ten stateczek. Czy to też jest tej samej wielkości statek co bryg, czy, czy nie? Bo w sumie nawet nie wiem, czy będziemy teraz sterować mniejszym, czy może większym. Fajnie by było, jakbyśmy większym sterowali, ale nie wiem, nie wiem.
No siema, bracia. W ogóle też zauważyłem ciekawą zbieżność, że załoga pana Adoncjusza <clears throat> nie jest w ogóle w żadnym stopniu biała. <laughs> Wydaje mi się, że wiemy wszyscy dlaczego. Bo jestem tragicznym kapitanem, nie wiadomo. <laughs> Tak jest. Tak jest. Kapitan Adoncjusz, śmietniku. Oh yeah. No dobra, w takim razie wspomnienie numer cztery jest zakończone. Niestety żadne cele opcjonalne nie wykonane, no ale trudno. Um, okej. What the fuck, co się dzieje? No dobra, mamy statek, misja zablokowana oczywiście. Ty muszę aż stu pięćdziesięciu niewolników wyzwolić? God damn it. Wyzwól transport niewolników, wyzwól stu niewolników znajdujących się na pokładzie. What the fuck? Ja mogę wejść do tego? Nie mogę. Wygląda praktycznie identycznie jak ten bryg Jackdaw z Black Flaga normalnie. Czy tu ma napis? Ty ma napis. Experto Crede. What the fuck? Okej. Oh shit. Jackdaw bardziej mi się podobała, no ale dobra. No halo, złaź z tej beczki. No dobra, w takim razie gdzie my jesteśmy? Jesteśmy zaraz przed Port-au-Prince. Ty, tu jest jakaś kryjówka maronów, what the fuck? Statek niewolniczy.
Men's out! Let's go!
No dobra, w takim razie zajmiemy się jeszcze tym statkiem niewolniczym, który znajduje się chyba tutaj, bo to jest w sumie jeden z celów.
I can train another to take my place there. But when you are gone, who will captain this ship? You must teach me.
A.
Aye, I will. But you must not call me captain. You are the leader of these men.
Jak to? I'm the captain now.
But you have earned the right. At sea, you will be my captain.
Tak jest, tak jest.
Ty, ale gdzie są szanty? Jak to nie ma szant? Czemu?
Nie, dobra, zero na dziesięć ta giera, zepsuli wszystko.
How did you come by your knowledge of the sea, Ade?
It was my first true home. Buccaneers offered me my first glimpse of freedom, and I took it. I learned by observation.
What the fuck? Tak jest.
They will not teach you.
No accepted me as their captain once I had proven myself.
Obserwowałem Edwarda.
Only the assassins offered me real authority.
O.
You were born in Trinidad.
I, on a plantation.
Are there not Maroons there who could use your help? I know we are not alone in Saint-Domingue to fight for independence.
There could well be. I have not returned to find out.
No, nie atakuj statków niewolniczych, nie ma potrzeby strzelania, aby rozpocząć abordaż? What the fuck? Czyli co, ja mogę po prostu podpłynąć i rozpocząć abordaż? What, what the, what the fuck? Znaczy rozumiem, że eskorta będzie miała tutaj jakiś problem dla mnie, w sensie do mnie, ale no cóż, no cóż, trudno, proszę mi wybaczyć. Czy ja mogę po prostu sobie podpłynąć i... Oh shit, chyba nie mogę podpłynąć. Gincie! Oh nie, tak jest. Szybkie beczki, oh shit.
Szybkie beczki, tak jest.
Chwila, gdzie jest statek niewolniczy? Tutaj, okej. A on po prostu się zatrzymał zajebiście. Czeka na nasz abordaż. Nie ma problemu, nie ma problemu. A czy ja muszę pokonać te statki, aby rozpocząć abordaż? Czy mogę to zrobić po prostu...
More likely, I Succumb to nostalgia in my age.
Tako, oh shit. Przypadkowo ostrzał może uśmiercić
Take her gently.
Śmiercić więźniów, tylko nie to.
Tylko nie to.
Studs out! Let's get moving!
Dobra, wydaje mi się, że trzeba po prostu pokonać tych delikwentów, aby zająć się statkiem niewolniczym. Tak mi się wydaje przynajmniej. Także zróbmy to, zróbmy to. Dobra, to mamy, tutaj jeszcze mamy tego delikwenta do pokonania i to chyba ostatni tutaj przeciwnik, bo tamten to już chyba
As much sail as you can!
Unieruchomiony został.
na statek niewolniczy czeka, czeka, aż wejdziemy na jego pokład.
I uwolnimy naszych braci, tak
Tak jest, tak jest. Dobra, zajmij statek niewolniczy, w takim razie podpójmy, no i spróbujmy to zrobić. No siemanko, witam. Chciałbym rozpocząć abordaż. Co my tu mamy? Żywi niewolnicy, zabij załogę i zabij wrogich oficerów, okej. Statek nie wydaje się być jakiś turbo duży, także myślę, że co oni kurwa robią ci oficerzy? What the fuck ty? God damn it. Powaliło ich na łeb ewidentnie, ewi... kurwa dentnie. Trochę sobie postrzelamy, sześciu już zabiłem. Nie wiem, czy ja muszę jakoś specjalnie uważać na to, aby nie strzelać do moich tutaj pobratymców. Chociaż wydaje mi się, że oni są akurat pod pokładem i zapierdalają z wiosłami. Oh yeah.
Od siedmiu dni zapierdala na galerze.
Co? <laughs> Dobra, what the fuck, co się dzieje? Kurwa, co to było? Okej.
Dobra, what the fuck, co się dzieje?
Co? Jakieś chore wiksy, chore wiksy. Co tu się dzieje? Nie mam pojęcia, ale gincie, gincie.
Wiecie, tak jest.
Tak jest, tak jest, proszę umierać. Trzeba wyzwolić, no oh shit, trzeba wyzwolić naszych braci, tak jest. No chlastaj, biją mnie moi, nie no nie wytrzymam, co to ma być?
Tragedia, tragedia.
Oh shit. Dobra, weź dobij jakiegoś śmiecia, dobra, mamy to.
Tak jest, bracia, jesteście wolni.
Zapraszam, zapraszam.
It's over now. You can go.
Zapraszam do załogi. E, e, Okej. Dobra, w takim razie mamy to dziewięćdziesięciu niewolników wyzwolonych oraz dziesięciu maronów. No i zajebiście. Co my tu jeszcze mamy? Odzież, drewno, metal. Ty, ja mogę w ogóle... Nagroda za wyzwalanie, co my tu mamy? Sakwy, wygląd, opancerzony taran, ładownica. O, bojownicy i premia do ataku na plantację. O, ciekawe. No, what, what the, what the fuck, co to było? Ty, ja mogę...
We've taken materials ideal for upgrading the ship.
O. O, mogę ulepszyć statek. Właśnie miałem się pytać, czy mogę w ogóle ulepszać statki, tylko że...
Anchor!
Mogę wejść pod pokład, witam. No do... O, o ale to wygląda. Ty, o, siema. Kup, co ja mogę to kupić? Tu mamy normalny sklep, ty, ja mam już trzynaście
Tysięcy i mogę sprzedać jeszcze śmieci, god damn it.
No dobra, zróbmy to. I co ja tu mogę ulepszyć? Mogę na pewno uzupełnić amunicję, ale co my tu mamy? Sakiewki.
One są za darmo, niemożliwe.
Dobra, to bierzemy wszystkie. Ojej. No powiem tak, za darmo to uczciwa cena. Torba na petardy jeszcze tu mamy, że potrzebujemy dwieście delikwentów uratować. Tu czterysta, a tutaj trzysta. Zajebiście. Dobra, amunicja również uzupełniona.
Thank you, Captain. Good luck out there.
Okej, dzięki. Ja rozumiem, że tu możemy ulepszać statek. Także zobaczmy, co tutaj można zrobić. Ulepszenia Eksperto Crede. Okej, mamy tu działa, mamy moździerz, mamy kulę, mamy pancerz kadłuba oraz opancerzony taran, który jest za
Darmochę, także bierzemy go. Wiadomo.
Dobra, co ja tu jeszcze mogę zrobić? Możemy uzupełnić amunicję. Wygląd, co ja tu mogę zrobić? Galion z dumnym lwem, okej.
Żagle wolności.
Koło niewoli. <laughs> What the fuck? O, galion kawki, what the fuck? Ukończ więcej misji głównego wątku, aby odblokować to ulepszenie.
God damn it, jak to? Jak to galion kawki?
Galion, który niegdyś ozdabiał dziób kawki okrętu Edwarda Kenwaya. Okej, obecnie mamy galion w kształcie barana, zajebiście. No dobra, w takim razie weźmy koło niewoli. <laughs> Czemu nie? Weźmy żagle wolności, czemu nie? Oraz weźmy galion z dumnym lwem. No i zajebiście. Dobra, ulepszyłem sobie jeszcze kadłub. Ulepszymy również zwykłe kule. Dwa razy, czemu nie? Dobra. No i to chyba tyle, już nie mam, już nie mam na co wydawać chyba. Także wyjdźmy stąd, no i zobaczmy, jak wygląda nasza łajba. Oh yeah. Już wygląda nieco lepiej, nieco lepiej. Mamy nowe żagle, mamy nowe koło sterowe, nowy galion oraz nawet taran, także zajebiście. No dobra. W takim... What the fuck? A Duncjusz, chłopco ściągnął nagle kaptur, nie wiadomo po co.
Mimo że nie miał go nawet na łbie.
No dobra, w takim razie wydaje mi się, że tu będziemy kończyć ten odcinek. W ogóle tu jest pełno, pełno lokacji. Misję już mamy odblokowaną, ale możliwe, że poza odcinkiem porobię kilka jakichś tam plantacji, miejscówek i tak dalej, aby już też później na odcinkach po prostu speedrunować, speedrunować misje główne. No i odblokować sobie kilka jakichś tam innych pomniejszych rzeczy. No ale cóż, póki co tutaj będziemy kończyć ten odcinek. Odblokowaliśmy nasz zajebisty statek. No i cóż, mam nadzieję, że wam się podobało, no i widzimy się w następnym.
Siemano, bang!